No, witamy Was wszystkich w kolejnym filmiku, tym razem poświęconym Wilkowi, niszczycielowi czołgów prawie ósmego poziomu. Ze mną jest Voolf.
No właśnie, najlepszy kierowca na Wilku, cześć.
<laughs> Witamy. No, w tym filmiku teraz sobie postaramy zaprezentować nową maszynkę, która niedawno trafiła do sprzedaży.
Pojazd fajny, na pierwszy rzut oka toporny, z znikomym przyspieszeniem,
Taki młodszy braciszek Wilka z dziesiątego poziomu.
ale jak już się napędzi, to jedzie.
Mhm.
Żeby Arietę przebijać gdziekolwiek, to jest rekomendacja, naprawdę.
No, ładnie poszła.
No właśnie, tak się zdziwiłem. Szybko do piachu, coś tam na plecy nam wjeżdża szybkiego. Płaszczka. Mam wrażenie, że chcą nas wciągnąć na tamtą stronę wzgórza.
Od czego?
Widzę, widzę. Jadę trochę dołem.
No, pojedziemy razem.
Uch.
Możemy pomóc.
Ja to wykorzystam tego truposza, się odwrócę. Jak się da takim kozem.
Spróbuj się wycofać. Granaty dymne rzuć i do tyłu.
Ty nawet szybki do tyłu jest, ci powiem.
Mhm.
V B R w kapie. Przez moment.
A wtedy.
Kurczę, nie mam tam jak pomóc temu. Ja!
No i ogień.
Uff.
Szybkie przeładowanie pomogło.
No ja mam pięć dwadzieścia osiem chyba nawet.
Chyba też tak mam.
Nawet Arieta zauważyła, e, pisał na czacie, tak?
Mhm.
<laughs> Że coś tu jest nie halo, ile to ma penetracji, halo!
Zaraz sobie zobaczymy wyniki. No ładnie nam poszło. Zaraz to, zaraz wrócimy. Zaraz wam pokażemy, jak tutaj będzie wyglądała ten pojazd bitwa w trybie P V E. Na pewno tutaj część z was zainteresuje. No i witam was już w trybie P V E na mapce Frostbite.
Jak wrażenia Wilku po pierwszej walce w P V P?
Zadziwiająca penetracja. Po prostu genialne, genialne skupianie, genialne przeładowanie, genialna penetracja.
No, no masz sześćset pięćdziesiąt milimetrów na ósmym poziomie.
Właśnie podobała mi się reakcja Ariety, e, która po dwóch, trzech strzałach przyjętych pyta, kurczę, no ile to ma penetracji? Arieta jest w mojej ocenie takim, kurczę, prawdziwym M B T-kiem. Jest w stanie dużo znieść, a tutaj jednak nie było problemów.
No teraz właśnie będę próbował użyć trochę tych zielonych pocisków. Może to nie są pała, ale przy większych celach powinny się sprawdzić.
Co ja zdecydowałem się tylko na te niebieskie, zwykłe apeki.
Mhm. To nawet są najbardziej niezawodne.
Widzę, że bardziej powinienem się martwić o ilość tych pocisków. <laughs>
O, od tego tutaj akurat mama zostawić nuwę, <laughs> jak to mówią. O, już sobie tam poradzicie, pojadę trochę bardziej do przodu, już się tutaj zająć.
Powiem ci, że teraz mam problem na przykład z expem.
Mhm. Oni mu ostatnio zmienili, że wieża już nie przyjmuje pełnych obrażeń.
No właśnie, kiedyś było dobrze, a teraz po pięćdziesiąt mi łapie.
Bo nie musimy się straszyć, bo tam aż jest tak. Jak się boty zjadą, to może być ciężko. No, jednak się przełącza niebieskie. Generalnie jak to większość T D bywa, pancerza nie mamy, ale coś ta siateczka może nas obronić przed pociskami hit. Musimy się pośpieszyć. Tam się sobie powinien dać radę.
sto kilometrów na godzinę. Także jak na taki ciężki pojazd.
pięć sekund.
Pomożesz im tam?
No, jadę, ale sytuacja opanowana.
No. To, co na pewno jest dużym plusem przy niszczycielach czołgów, tak jak to tutaj też tak jest, że mamy bardzo fajny obrót wieży ponad pięćdziesiąt stopni. Możemy błyskawicznie zmienić nasz cel, tak, na co patrzymy.
O, z armatą. Już nie jest tak łatwo.
Akurat to, co ważne jest też w niszczycielach, to kamuflaż. Tak? Tutaj akurat mamy za podstawę trzydzieści trzy procent, ale jeżeli dobrze wybierzemy dowódcę umiejętności, to możemy mieć całkiem niezły wynik. Ja akurat tutaj używam Erin na Wilku, a jak tobie tam? Czego ty używasz, Voolf?
Ja używam Sabriny, żeby zmniejszyć e, kamo po strzale, znaczy utratę kamo po strzale.
Mhm.
Przy okazji jakiś tam zasięg widzenia dodatkowy. No, myślę, że one obie są równo, równo używalne do tego pojazdu.
No akurat tam zależy od preferencji, czy tam kamuflaż, czy większe obrażenie nieco.
Ja lubię jeździć, tak? Nie, nie stoję tymi T D kami. Gdzieś ta Marieta, której przypuściliśmy wtedy.
Tak, ja ją zostawiłem. Odwdzięczyła mi się.
Zamiatane.
No i dobrze. No jak gabaryty Wilka nie są jakieś takie małe, więc trochę z, penetra- z depresją ciała może być ciężko. Zazwyczaj będziemy musieli się bardziej wystawić niż innymi pojazdami.
Mamy cztery stopnie depresji tylko. Ale jakoś to nie odbiega od innych T D ków kołowych ósmego poziomu.
O, odbiłem się akurat.
Bardzo przyjemnie się gra tym pojazdem.
No to jest taki trochę, trochę większy striker.
Ale też odpowiednio mocniejszy.
Mhm. Może siłą ognia nie dorównuje A M X-owi, który całkiem szybko może zadać sporo obrażenia, ale to jest porządny pojazd. No trochę za bardzo przodu pojechałem.
No nic, co jeździ po mapie, nie może być bezpieczne przy tym wilku.
Mhm.
Skończyła mi się amunicja.
A już się kończy bitwa. Dobra, teraz czas na małe podsumowanie. Jak ci się gra tym pojazdem, Voolf?
No jest to fantastyczny pojazd. Według mnie numer jeden na ósmym poziomie, jeżeli chodzi o te, te deki. A prawdziwe te deki, nie licząc brawlerów. Lepsze przeładowanie, lepsza penetracja, szybsza, znaczy większa prędkość maksymalna, lepsze przyspieszenie. Trochę duży może. Tak naprawdę względem A M X R C R, z którym mógłby być porównywany, jeżeli chodzi o pojazdy premium, no to dla mnie jest fajniejszy od niego. Cierpi troszeczkę w, w opancerzeniu. Ale dla mnie na T D ku, który, który gdzieś tam pozostaje poza obszarem walk bezpośrednich, to, to opancerzenie ma drugorzędne znaczenie i, i dla mnie numer jeden wśród T D ków na ósmym poziomie. Fajna sprawa, fajna gra, dużo przyjemności. Uważam dobry zakup.
Dobrze, w takim razie moje podsumowanie znajdziecie już w samej recenzji, a za samo oglądanie już wszystko tutaj dziękuję Wam serdecznie. Do zobaczenia.
Dzięki, cześć.